Witam Państwa w specjalnym odcinku przedświątecznym w zamian za mojego partnera. Witam akwarystów i tych, którzy lubią rybki akwariowe oraz roślinki. Jestem świeżakiem, więc wybaczcie. Zapraszam do postępów, jakie poczyniły nasze rośliny. Na pierwszym planie jest nurzaniec, który pięknie wije się po tafli wody. Lubię patrzeć, jak rybki slalomem pływają między jego liśćmi. Gdzieś z tyłu pokażę Państwu przyciętego lotosa, który powoli próbuje wybić się z trzeciego planu. No i z przodu duża ilość anubiasów rozsianych po całym akwarium. Możemy też zauważyć dobrze rozrośnięte rotale. Rybki to troszkę zbieranina wielu gatunków, ale opowiem o tych moich ulubionych, mianowicie o neonie Inessa i neonie czerwonym, które lubię najbardziej ze względu na kolorystykę, bo lubię, jak coś bardzo się wyróżnia, przeciwnie do mojego partnera, przynajmniej w akwarium. No i piękne skalary, które są największymi rybami w naszym akwarium, już chyba większych się nie da. No, zobaczymy, jak będą rosły. Jest ich troszkę, więc często można obejrzeć, jak za sobą gonią, rywalizują. No i bardzo dobrze je widać na tle tej ilości roślin. Pięknie się wyróżniają, zwłaszcza te całe czarne.
Akwarium jest po niedawnej podmiance wody, więc glonów nie widać, trzyma się fajnie. Wszystkim subskrybentom mojego partnera życzę wesołych świąt i myślę, że następny odcinek już poprowadzi on sam. Pozdrawiam.